Strzegom posiada cztery gotyckie kościoły i wszystkie próbuje odrestaurować. W tej chwili kończy się generalny remont na kościele świętego Antoniego. Po oględzinach kościoła świętej Barbary stwierdzono, że naprawy wymaga więźba dachowa.
Zobaczyliśmy, że więźba dachowa na kościele Świętej Barbary, przed którym stoimy, jest w takim tragicznym stanie, pomimo iż jest to już więźba właściwie wtórna, nie średniowieczna, ale wykonana była z bardzo takiego no, lichego, kiepskiego materiału. A więc po tych oględzinach y, zadecydowaliśmy, że o ile uzyskamy środki y, od Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, to rozpoczniemy wymianę całej więźby dachowej, y, a także pokrycia dachowego.
Została uzyskana zgoda Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, a środki z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego zostały przydzielone w kwocie trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Czas, który dali sobie wykonawcy, tak, łącznie z rozliczeniem, to jest do piętnastego października.
Została również przyznana dotacja w wysokości stu pięćdziesięciu tysięcy złotych na ratowanie epitafiów zewnętrznych przy Bazylice Piotra i Pawła.
Te, które są na zewnątrz bazyliki, są w opłakanym stanie, a więc wczoraj zostały zdemontowane, pojechały do renowacji do Krakowa i sześć epitafiów najbardziej zniszczonych zostanie poddanych renowacji, łącznie z wątkiem kamiennym do, do gzymsu właściwie.
Przyszłoroczne plany to złożenie wniosku na kontynuację prac na elewacjach zewnętrznych bazyliki.